Witaj. Zrobimy sobie odczyt miesięczny na maj. Weź to, co z Tobą rezonuje. Zaczniemy od ogólnej energii miesiąca. I widzę, że w tym miesiącu możesz poczuć większą niezależność finansową albo emocjonalną. Masz więcej siły, żeby ruszyć z czymś, co Cię popcha do przodu. Może nawet zakończyć jakiś ważny etap i zacząć pewien rozdział. To taki czas, kiedy czujesz, jestem gotowy na więcej. A co Cię zaskoczy? Możesz nagle poczuć potrzebę odcięcia się, odpoczynku albo wyjazdu. Zaskoczy Cię to, jak bardzo potrzebujesz spokoju i dystansu od ludzi czy jakiejś sytuacji. I to będzie dla Ciebie bardzo uzdrawiające. Na co uważać? Musisz uważać w tym miesiącu na poczucie braku finansowego, emocjonalnego albo uwagi ze strony innych. Nie ignoruj też nowych szans tylko dlatego, że wydaje Ci się, że nic tak z tego nie będzie. Nie daj się swoim wewnętrznym wątpliwościom. W miłości i relacjach, no tutaj jest bardzo fajna energia. Może pojawić się nowa relacja albo coś się ustabilizuje już w istniejącej. To szansa na prawdziwe, szczere połączenie i coś, co można budować od zera, ale na konkretnym fundamencie. W pracy i w finansach uważaj, żeby nie podejmować decyzji zawodowych pod wpływem emocji. Może być jakieś rozczarowanie albo coś Cię zawiedzie w pracy, ale to nie koniec świata. Trzeba będzie spojrzeć na sprawy bardziej logicznie. Rada jest taka, że zastanów się, co już Ci nie służy i co najwyższy czas puścić. To bardzo dobry moment na wewnętrzne porządki. Decyzje, które mają Cię oczyścić i dać nowy start. Nie bój się rozliczyć z przeszłością i to, co już nie jest dla Ciebie i w ogóle z Tobą już nie rezonuje. Daj znać w komentarzu, czy to historia o Tobie.